Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj rozpakujemy sobie trzecią już paczkę gadżetów motocyklowych. Też jestem ciekawy, co jest w środku, więc nie przedłużam i zabieramy się do otwierania.
Ale masz frajdę z tymi paczkami.
Wspaniała rzecz. Teraz będę wyciągał po kolei, po jednej rzeczy. Hmm. Co to jest? Dobrze zabezpieczone. Eee, Okej. <clears throat> Kolejne już crashpady.
Ale to już chyba wiem, że nie będą pasować, tak?
Możliwe, że nie będą pasować, ale już takie jedne zamówiłem. Będę odkładał tutaj. O, o proszę. Co my tu mamy? Już coś.
Kierunkowskazy?
Tak, kierunkowskazy. Zobaczmy, jak one wyglądają na żywo.
I to do Yamaszki.
Całkiem niezłe. Kształt mają, kształt mają takie jak oryginalne.
No, wyglądają dobrze.
To są kierunkowskazy pływające. Z tyłu mają jeszcze podświetlenie. Chyba niebieskie. Nie wiem, jak to... Trzeba będzie jakoś to podłączyć. Będziemy montować. Powinny być jeszcze jedne takie kierunkowskazy, bo łącznie zamówiłem cztery.
A do przodu idą takie same jak do tyłu? Nie.
Takie same.
Tak?
Mhm.
Aha.
Co to jest? Uchwyt ścienny na kask motocyklowy. Taki trochę mały, plastikowy.
Nie złamie się?
Nie, nie powinien. Kask waży półtora kilograma. Do ściany.
A to jest gumowe czy metalowe?
Plastikowe.
Aha.
Ale taki mocny plastik. W zestawie kołeczki. Taki uchwyt kosztował pięć złotych. Hmm. Crashpady kolejne. Nie wiem, po co ja tyle tych crashpadów kupiłem. Nie wiem, czy to się w ogóle przyda. Sprawdzimy sobie. Dobra, na razie tego nie odpakowuję.
No to lecimy dalej. Kolejny uchwyt na kask.
No tak, jeden dla mnie, drugi dla ciebie. O, jestem ciekawa bardzo, czy to będzie teraz pasowało.
To, to nie będzie chyba pasować, bo mamy inne otwory. Ale oprócz tego w zestawie jest jeszcze tankpad. Więc ja sobie to otworzę.
To jest wersja do mnie, dla mnie, do Junaka czy dla ciebie?
Jest. To jest wersja dla, do Junaka pewnie.
A, piękny karbonik.
Ładne, no.
Czekaj. O, widać teraz. No taki mi się podoba.
Idziemy przyklejać. Kolejne kierunkowskazy. Dobra. Jakaś koperta.
Z pieniędzmi. <laughs>
No, niestety nie. To są rolki na wahacz do Yamahy.
Na, żeby stojak zastosować, tak?
Tak. Ostatnio zamówiłem, ale z inną średnicą. Te mają śrubę sześć milimetrów. Nie mam pewności, czy będą pasować, ale się przekonamy. Dobra, odkładamy tu. Jeszcze nam coś zostało. Yy, hmm. Co to jest?
Jakiś ochraniacz?
Nie.
A, torba.
To jest torba.
A to taka porządna.
Wygląda porządnie. Torba wodoodporna na motocykl.
A głęboka jest?
Zakładana na udo.
Tak, zakładana na udo. Zamek chyba też porządny.
Dwie kieszenie. No, telefon się zmieści.
Nie tylko telefon.
Kanapka. W trasę.
A przymierz. Jeden pasek idzie na y, biodro, a drugi na nogę pewnie. Tak, tak. To tak wysoko ma być, tak?
Mhm.
A nie no, elegancko wygląda, powiem ci. Prezencja.
Stabilnie siedzi. Jak coś się zmieści, trzeba będzie przetestować. Tutaj się nogami nie pedałuje, bo to nie jest rower, tylko cały czas, wiesz, stabilna pozycja na motocyklu. Chyba tak można trochę, o, tutaj, do przodu. Można sobie trochę po, podregulować.
No ciekawe, czy to będzie wygodne.
Właśnie, czy się będzie sprawdzać? Duże to nie jest, coś tam się zmieści. Przetestujemy. Tutaj jest też na klucz taki karabinczyk.
Ale wygląda porządnie. Taka torba trzydzieści złotych.
No, to trochę yy, swoje kosztowała.
Tak?
Nie jest jedną z najtańszych rzeczy.
Była za dwadzieścia złotych, ale niewodoodporna i taka miękka, szmaciana, bo tutaj jest taki fajny, takie utwardzone, nie? Dobra, mamy już chyba ostatnią rzecz. Ostatnią. Coś tam się nabija. Co to jest?
<laughs> Uchwyt na telewizor.
Uchwyt na, no nie na telewizor tym razem, ale na tablicę rejestracyjną do Yamahy.
A.
W zamian za tamten plastikowy pałąk yy, fabryczny. I tutaj mamy po bokach miejsce na kierunkowskazy. Sprawdzę od razu, czy to będzie pasować. No, jak najbardziej. Jak najbardziej to się tutaj zakręci.
Ty chyba czekałeś na te kierunkowskazy najbardziej, tak? I na tą, y, tego pałąka do tablicy?
Tak, to największą robotę zrobi. Yamaha od razu się zmieni. Tutaj można sobie wyregulować. Nie wiem, czy to będzie pasować pod te śruby fabryczne, ale wydaje mi się, że tak. Tutaj mamy szeroki zakres. Dobra, tak wyglądał przegląd gadżetów motocyklowych. To już e, trzecia paczka. Jeszcze będzie jeden, jedna, albo może więcej, także to nie, na pewno nie koniec. Jeżeli Wam się to podobało, no to subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. E, oczywiście te wszystkie gadżety będą montowane w naszych motocyklach i będą z tego odcinki. Więc śledźcie, bądźcie z nami i do następnego odcinka. Pozdro!
No, ty jesteś zadowolony, widzę.
Jestem, jestem zadowolony. Takie kierunkowskazy. Wspaniałe, wspaniałe, naprawdę. Piękne są.